Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, dwudziestego lipca, czas na minutę z tarotem. Karta, a właściwie karty na dziś są dwie. Po pierwsze, poniedziałkowy księżyc. Jeżeli chcecie wysłuchać, o czym mówi księżyc, warto cofnąć się do poniedziałku. Natomiast tak w skrócie to, to są iluzje, taki, takie chodzenie po omacku, takie pod, uzależnienie się od czegoś, to tak w, naprawdę w telegraficznym skrócie. To są również ludzie, którzy niekoniecznie korzystnie na nas wpływają albo nie są nam życzliwi. No ale o co chodzi? Dlaczego ta karta ponownie wyszła? Więc postanowiłam dolosować kolejną kartę i tym razem jest to dziewiątka buław. Jest to karta <laughs> przypominająca, żeby się nie poddawać. To dziewiątka, nawet jak w hierarchii czy w strukturze tarota, tuż przed dziesiątką, bardzo często zaszliśmy już tak daleko, ale właśnie tuż u szczytu, tuż u końca naszej drogi poddajemy się, bo wydajemy, bo nie widzimy końca, nie widzimy perspektywy. I dziewiątka buław w tym przypadku mówi, cokolwiek em, sprawia, że chcemy zmienić, uwolnić się od tego, co nas y, wiąże, co, co nas ogranicza, nie poddawajmy się, tak? To jest naprawdę karta, która pozwala nam wyjść z trudności i z kłopotów, poz-, pozwala nam je pokonać. Więc zwróćmy uwagę na to, czy te przeciwności losu, które się tu pojawiają, które na przykład potrafią się pokazać w karcie księżyca, że coś nas ogranicza, coś nas uwiązało lub ktoś, bo to mogą być również osoby, czy przypadkiem nie jest tak, że, że tylko dlatego, że czasami jest ciężko, tylko to może złe słowo, ale dlatego, że czasami jest ciężko, machniemy ręką, dobra, to już zostaniemy, to już niech tak będzie, jak było, tak żeby nie, tak nie powinno być. To jest, to jest właśnie ta energia poddawania się. Małe kroczki za każdym razem, małe kroczki, choćby jeden tygodniowo miałby to być, żeby cokolwiek mógł zmienić, jeden miesięcznie, jedna mała zmiana. Chociaż tak naprawdę całe nasze życie, każda decyzja, nawet najmniejsza, powoduje pewne zmiany w naszym życiu. Ale jeżeli chcemy coś zmienić, jeżeli chcemy z czegoś wyjść, pokonać te przeciwności i zrealizować nasze działania, musimy działać w sposób konsekwentny. Więc wychodząc ze wszelkich uzależnień, sytuacyjnych również, pamiętajmy, to nie tylko musi być, muszą być uzależnienia typu alko- od alkoholu, od papierosów czy od, od jakichkolwiek innych używek. To może być uzależnienie od pracy, od ludzi, od sposobu myślenia na przykład, tak? Bo cały czas tylko krytykujemy siebie albo krytykujemy sytuację, w której jesteśmy. Nie. Powoli, krok po kroku, nie poddawajmy się. Dziewiątka, ja pamiętam ją z takiej talii Wild Unknown, tam jest taka drabina pokazana. I często jak patrzymy, o jeny, jeszcze tyle drogi przed nami, tyle już pokonaliśmy i dalej końca nie widać. To jest ten moment. Dlatego ta dziewiątka jest fajna, ale jest też niebezpieczna, że, że przychodzi ten moment, że nie poddajemy się. Dlatego ta karta zachęca do tego, żebyśmy się nie poddawali, żebyśmy nie ulegali tej iluzji, mm, że to już machniemy ręką, tak? Musimy być gotowi do walki, do zmierzenia się z tym, co nas ogranicza. Naprawdę to jest bardzo, mm, bardzo istotne. E, a ta siła, skąd, bo jakby tak, e, zadać pytanie, no dobra, ale skąd ja mam czerpać tą siłę i energię, żeby się nie poddawać, tak? Ona idzie z naszych świado-, z naszych świadomych działań przede wszystkim, czasami z tych podświadomych również, ale to są nasze świadome działania, czyli odpowiedź na pytanie, dlaczego w ogóle coś robimy, dlaczego podjęliśmy takie działanie. E, to prowadzi do takiej wewnętrznej transformacji, do oswobodzenia się z różnych, y, z różnych, y, poglądów na przykład. E, więc, y, nie poddawajmy się, naprawdę działajmy, choćby to miała być jedna zmiana, albo chociaż zmieniliśmy jedną rzecz i teraz próbujemy się dostosować do tej zmiany. Em, stąd właśnie należy czerpać tą siłę wewnętrzną. Em, dlatego trzeba zaufać swojemu wnętrzu, temu jak, jak się czujemy, temu co, e, co określiliśmy, nazwaliśmy, em, po imieniu, co nas ogranicza. E, spróbujmy działać właśnie w taki sposób, żeby, em, żeby się nie poddawać, żeby wychodzić małymi krokami. Ta karta ma ogromny potencjał. E, potencjał niepoddawania się, wyłażenia z tych, e, trudności i kłopotów. E, więc, ym, czerpmy z tego, co nam pomaga rozwijać się w życiu, co nam pomaga zmieniać, e, nasze postrzeganie. E, I niech to będą małe zmiany. Jeszcze raz powtórzę, ewolucja, niekoniecznie rewolucja, em, bo ta iluzja też nie wzięła się z dnia na dzień, tak? To, co się tutaj działo, to też się nie stało z, y, y, przez jeden dzień. To trwało pewnie często miesiącami, czy jeśli nie latami. Więc to wychodzenie z tego też będzie takim bardzo istotnym, y, elementem, właśnie niech będzie elementem naszej drogi, a nie zmiany natychmiast. Oczywiście czasami te zmiany, y, takie radykalne i gwałtowne też są potrzebne i rzeczywiście tak czasami też, y, należy zrobić. E, natomiast nie we wszystkich, y, decyzjach, nie za każdym razem możemy zrobić dokładnie tak samo. Dlatego zwróćmy uwagę, jak funkcjonujemy, jak działamy, bo em, odpowiedź na pytanie, czy jestem gotowa, czy gotów zmierzyć się z tą siłą, albo czy odczuwam lęk przed czymś, y, albo przed czym odczuwam lęk, tak, i w jakich obszarach mojego życia y, to ograniczenie wymaga uwagi, to bardzo pomoże nam, em, działać dokładnie tak, jak chcemy. Spróbujmy, em, wykorzystać potencjał dziewiątki buław. Nie poddawajmy się tylko dlatego, że widzimy, że ojejku, jeszcze, że końca nie widać, tak? Że nie widzimy tego rezultatu. Jak postawiliśmy sobie cel, to trzymajmy się tego celu, bo to pomoże nam wyrwać się z tego, co było, e, tylko iluzją, albo zrozumieć więcej, co było, e, naszym ograniczeniem, do czego byliśmy uwiązani. E, Karta Księżyca też jest taką, ja to zawsze nazywam ją taką energią przejścia przez coś, tak? Żeby to zrozumieć, To trzeba przejść. W tym przypadku trzeba naprawdę, nie można się poddawać, o, w ten sposób. Także takie przesłanie na środę. Myślę, że całkiem sporo refleksji um, można w tej chwili wyciągnąć. Natomiast takie jedno główne, podsumowujące przesłanie. Cokolwiek nas ogranicza, czy ktokolwiek nas ogranicza, jeżeli chcemy dokonać zmiany, bo jest nam w tej chwili za ciasno, nie poddawajmy się. Dlatego, że może się okazać, że rezultat osiągniemy dużo szybciej niż nam się wydaje. I tego nam serdecznie życzę. Trzymajcie się ciepło. Pa!